Przepraszam, prosiłabym bardzo zrobić wąskie przejście przez środek, tak jakby się dało chociażby do połowy kościoła. I dzieci, mam do Was pytanie, znacie bajkę o dziewczynce z zapałkami? Zaproście ją między siebie, zróbcie tam na końcu miejsce dla dziewczynki z zapałkami, niech ona sobie usiądzie koło Was. Raz.
Marzony świat się budzi. Dzisiaj Chrystus tutaj właśnie się narodził. Do nas przyszedł, bo ukochał wszystkich ludzi. Posłuchajcie opowieści o narodzinach Pana Jezusa. Dawno, bardzo dawno temu, daleko stąd, w mieście Betlejem, narodził się maleńki Pan Jezus. Narodził się w ubogiej stajence, a jego rodzice Maryja i Józef położyli go w żłobie. Ale o tym opowiemy wam w jasełkach.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Płacze z zimna, nie dała mu mamusia sukienki.
Nie ma łóżeczka i kodełki, śpioszków i pieluszek, więc go w żłobku położyłam, siankiem mu przykryłam brzuszek.
W gospodzie miejsca nie było, a noc ciemna, głucha, chłodna. Mleka chleba nie starczy, martwię się, że jesteś głodna.
Zimno, nawet nie poczułam. Ciemno. Zobacz, gwiazda świeci. Och, Józefie, rozchmurz czoło. Słyszysz, gdzieś śpiewają dzieci.
Któż to do nas idzie ciemną nocą, jakaś mała postać, która oświeca sobie drogę z zapałkami.
Chociaż to była noc Twoich narodzin święta, nikt o Głodnych dzieciach nie pamiętał. Zimna i mroźna wtedy noc była, gdy pod domem skulona siedziała. Zapałką rozgrzała zziębnięte ręce, leżaka spalić zimne ludzkie serce. Tobie, Jezuniu, oddam zapałki wszystkie, bo chłód i zimno w tej lichej stajence. Niech święty Józef ognisko rozpali, aby wszyscy się przy nim ogrzali.
Biedna dziewczynka z zapałkami, wejdź i zostań tu z nami. Tu wiatr nie hula i miejsca wiele. Najedz się ogrzej, maleńki aniele. Pan Jezus wie, czego biednym dzieciom trzeba. Kto nakarmi i pocieszy, ten pójdzie do nieba.
Maryjo, zobacz, dziewczę do nas idzie w czerwonej czapce.
Mam tu w koszyku same smakołyki, ciasto z kruszonką, złote rogaliki i pączki i strucle, miód na lekarstwo, żeby zdrowiutkie było to maleństwo. Szła nocą ciemnym drogą i bezdrożem, ufając wielce, że Bóg mi pomoże. Sama mnie posyła, gdzie ludzie w potrzebie, za to będę miała nagrodę w niebie.
Józefie, zobacz, co jest w tym koszyku. Same dobre rzeczy, jest ich tu bez liku. Mój syn, gdy urośnie, to chorych pocieszy, uleczy, umocni, z pomocą pospieszy. Innych też pouczy, że chorych odwiedzać trzeba. Za tą nagrodę przyjmie wprost do nieba.
Oto poduszeczka dla Jezusa małego, drobnych piórek i puchu gęsiego. Ja jestem sierota i wiem, co to bieda. Wy też nie bogaci, więc się wam to przyda. Owiń go, Maryjo, jak potrafi mama. Ja wiem, co to zimno, bom na świecie sama. Gąski na mą prośbę puszek wyskubały, niechaj ciepło ma dziecina nasz Jezusek mały.
Marysiu sierotko, pójdź do stajeneczki. Radość będzie wielka z twojej poduszeczki. Na dworze jest zimno, chustą go okryłam. Tuliłam do siebie i sercem ogrzałam. Nie będziesz już smutna, Marysiu sierotko, teraz ja będę twoją dobrą matką.
Ja jestem Jaś.
A ja Małgosia.
Chciałbym podziękować Bogu za ojcowską troskę, za mojego tatę i kochaną siostrę. Spotkaliśmy w lesie straszną Babę Jagę, lecz wspólnie z Małgosią daliśmy jej radę. Zła ona była i w piecu spłonęła, chociaż nas bardzo skubać pragnęła.
Jasiu to mój braciszek wspaniały, jest dobry i grzeczny, serdeczny i śmiały. To z chaty Baba Jagi te smaczne pierniki, stamtąd też korale i cenne kamyki. Tobie to, Jezu, z radością składamy, Ty dasz najbiedniejszym, bardzo Ci ufamy.
Cóż za hojne dary, cóż za dzieci dzielne, tu przy Jezusie jesteście bezpieczne, bo Jezus umacnia każde trwożne serce, pomoże, zaradzi w życiu poniewierce. On też będzie dzielny, nawet pokona szatana, by była zbawiona każda dziecina kochana.
Co to za piękne śpiewy słychać dookoła?
Co ze snu głębokiego nas budzi, kto woła?
Co to za jasność postacie w bieli?
Spójrzcie, pastuszkowie, to przecież anieli.
Słuchajcie, pastuszkowie, wspaniała nowina. Maryja w stajence porodziła syna. Oddajcie im pokłon, zanieście coś w darze, a drogę do niego gwiazda wam pokaże. To tutaj mateczka swojego synka tuli. Na pewno mu zimno, bez ciepłej koszuli. Podaruję mu swoją ciepłą koszulinę, niech matka okryje nią swoją dziecinę. To na pewno z głodu słychać dziecka, dlatego przyniosłem maleńkiemu mleczka.
A ja do zabawy dam mu piórko białe, które aniołowie po drodze wyrwały. Te wszystkie dary Jezusowi składamy i na pożegnanie nisko się kłaniamy.
I za nas.
Witaj, Jezu malusieńki, Zbawicielu dobry nasz. Dzisiaj przychodzimy do stajenki, Ty nas dobrze znasz.
My, małe śnieżynki, o Bożym Dziecię, otoczymy Twój żłobek z radością. Sypniemy śniegiem po całym świecie i zatańczymy dla Ciebie z radością, miłością.
Otwórzcie szeroko drzwi swojego domu, żeby ci smutno nie było nikomu.